Hej, hej, hur är läget? Hur mår du? Cześć, jak się masz? Co u Ciebie? Ja nazywam się Magda Kostrzewska i to właśnie ja prowadzę LAGOM Nauka Szwedzkiego tutaj na YouTubie, ale też na Facebooku i na Instagramie, gdzie serdecznie Cię zapraszam, dlatego że tam treści pojawiają się codziennie, więc codziennie możesz mieć kontakt z językiem szwedzkim, jeżeli tylko mnie tam zaobserwujesz. A dziś porozmawiamy sobie trochę o czymś, co się przyda, jeżeli ktoś się zapyta, vad har du på dig? Co ty na sobie masz? Co prawda mój kot bardzo chce Wam o tym opowiedzieć dzisiaj, ale porozmawiamy o bardziej ludzkich ubraniach i porozmawiamy właśnie o tym, jak te ubrania nazywają się po szwedzku. O tym, jak opisywać ubrania i jak wykorzystać tego wiedzę z innego filmiku, który znajdziecie na moim kanale, opowiem po tym, jak przedstawię ubrania. To co, zaczynamy? Zacznijmy od omówienia sobie ubrań. Zaczniemy sobie od takich ubrań, które mamy pod ubraniami, a więc po szwedzku jest to underkläder. Underkläder to bielizna. Jeżeli chodzi o bieliznę, możemy mówić o trosor, majtki, kalsonger, bokserki, strumpor, skarpetki i wiem, że niektórzy też jako bieliznę zaliczają ett linne, więc koszulkę na ramionczkach. Co założymy w takim razie na to? Na to możemy założyć na przykład en klänning, sukienkę, nie mylić, uwaga, z en kjol, spódnica. Na dół możemy oczywiście też założyć byxor, a więc spodnie. I wracamy na górę. Na górę możemy założyć en tröja, a więc bluzę, albo en skjorta, koszulę. Jest jeszcze takie słówko, które zawsze jest mi trudno <laughs> opisać w języku polskim i jest to en kofta. En kofta to taki sweterek, najczęściej taki ala robiony na drutach albo robiony na drutach, który jest zapinany, najczęściej na guziczki. W takim razie mamy ustalone już pewne części garderoby. Teraz omówmy sobie to, co przydaje nam się, gdy wychodzimy na zewnątrz. Przyda nam się, szczególnie gdy jest chłodniej, en jacka, kurtka, en mössa, czapka, en halsduk, szalik i możliwe, że vantar, rękawiczki. Tak mówimy na rękawiczki dwupalcowe.
I przydadzą nam się też rzeczy na stopy, a więc konkretnie skor, buty. Teraz omówmy sobie to, jak możesz połączyć tą wiedzę, którą masz z tej lekcji, z wiedzą z innego filmiku na moim kanale. Jeżeli chcesz odpowiedzieć na takie pytanie właśnie jak vad har du på dig? Co masz na sobie? To może chcesz powiedzieć na przykład, że masz zielone spodnie. W takim razie będziesz musiał albo musiała dopasować przymiotnik do rzeczownika. O tym opowiadałam w innym filmiku, podlinkuję go pod tym filmem, ale mogłoby to na przykład brzmieć tak. Jag har ett par gröna byxor. Ponieważ spodnie występują w liczbie mnogiej, to poprzedzamy je właśnie przymiotnikiem, który jest dopasowany do rzeczownika w liczbie mnogiej. Ale więcej o tym dowiesz się z innego filmiku, więc zerknij do niego po obejrzeniu tego do końca. Może zwróciłeś uwagę albo zwróciłaś uwagę na to, że spodnie poprzedziłam ett par. Rzeczywiście te rzeczy, które występują w parze albo które mają dwa otwory na nasze nogi, często poprzedzone są przez ett par. W filmiku wymówiłam je jednak po prostu w liczbie mnogiej, ale zdaj sobie sprawę z tego, że mamy tutaj dwie opcje. Ja najczęściej, jeżeli opisuję, jak ktoś jest ubrany, to rzeczywiście sięgam tutaj po to ett par przed nazwą tego ubrania. I to już tyle, jeżeli chodzi o nazwę ubrań. Zachęcam Cię do zapoznania się z wcześniej wspomnianym filmikiem, ale to nie wszystko. Na moim blogu znajdziesz też wpis, w którym znajdziesz właśnie spis różnych nazw ubrań. Ponadto znajdziesz tam interaktywne ćwiczenia, z którymi możesz się zapoznać i sprawdzić swoją wiedzę z tego filmu albo z obydwu filmików, ponieważ połączę tam te dwie treści. Zachęcam Cię też, jeżeli podobają Ci się te ćwiczenia, a dopiero zaczynasz swoją przygodę z językiem szwedzkim, do zapoznania się z moim interaktywnym kursem języka szwedzkiego Snacka Svenska, w którym nowe pojęcia wyjaśniam za pomocą wideolekcji, a swoją wiedzę utrwalasz właśnie takimi interaktywnymi ćwiczeniami. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, koniecznie zostaw łapkę w górę, daj też może jakiś komentarz, żebym wiedziała, że tutaj jesteś i oglądasz te filmiki. I zachęcam Cię też do zapisu na mój newsletter. Newslettery wysyłam co piątek i co piątek znajdziesz tam taką mini lekcję, która pomoże Ci w nauce języka szwedzkiego albo w utrzymaniu kontaktu z językiem szwedzkim. To tyle na dziś. Ha det så bra och vi ses nästa vecka. Hej!